Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam kilka ciekawostek o świnkach morskich. Czy wiedzieliście, że świnki odróżniają cztery kolory? Zielony, niebieski, brązowy i żółty? Przez całe życie rosną im zęby. Język naszych małych podopiecznych waży zaledwie trzy gramy. Świnki morskie, ludzie i małpy są jedynymi ssakami, które nie potrafią produkować witaminy C. Niedobór może doprowadzić nawet do paraliżu. Żołądek świnki morskiej mieści około piętnaście do dwudziestu mililitrów jedzenia. Dla przybliżenia jest to jedna łyżka, tak mniej więcej piętnaście mililitrów. Małe świnki morskie widzą, zanim się urodzą, gdyż otwierają oczy czternaście dni przed urodzeniem. Największa świnka morska na świecie liczy pięćdziesiąt pięć centymetrów. Całkiem sporo. Najstarsza świnka morska żyła piętnaście lat. Rekord znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa. Samce świnek morskich są większe. Natomiast samice świnek morskich mają lepszą przemianę materii. Jedzą więcej, a są chudsze. Świnki umieją rozpoznać właściciela po zapachu. Kiedy ktoś chodzi po domu, świnki rozpoznają go po tempie poruszania się. Wielkość świnki zależy od rasy. Wprawdzie są to minimalne różnice, ale jednak są. Uspokojona świnka oddycha w tempie dziewięćdziesięciu oddechów na minutę. Przy lekkim pobudzeniu liczba oddechów może wzrosnąć do stu pięćdziesięciu w ciągu minuty. Tętno u zdrowej świnki powinno mieścić się w przedziale od stu dziewięćdziesięciu do trzystu na minutę. Temperatura ciała świnek wynosi średnio trzydzieści osiem i pół stopni Celsjusza, chociaż może wahać się w granicach od trzydziestu siedmiu i pół do trzydziestu dziewięciu i pół. Dzienne zapotrzebowanie na wodę świnki o masie tysiąca gram to około sto mililitrów. Świnki morskie są przysmakiem w wielu krajach Ameryki Południowej. Pomimo tego, że nazwa to świnki morskie, wcale nie pływają i z reguły niezbyt lubią wodę. Mogą spać z otwartymi oczami. Są najbardziej aktywne w ciągu dnia, ale lubią też wtedy ucinać sobie krótkie drzemki. Mają po trzy palce u przednich łapek, po cztery u tylnych. Mają również futerko składające się z pięciu różnych typów włosów. Już w wieku trzech godzin potrafią biegać. Radosne podskakiwanie świnek to popcorning. Świnki morskie mają nieowłosione pole za uszami.
Mają bardzo czułą skórę, więc robione są na nich eksperymenty w laboratoriach. Zaprzyjaźnione z królikami po dłuższym czasie razem zaczynają je papugować, to znaczy zaczynają podskakiwać jak króliczki. To już by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i dowiedzieliście się czegoś nowego. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!